Witam na kanale English Today. Jestem egzaminatorem z języka angielskiego Matura dwa tysiące dwudziesty trzeci oraz egzaminu ósmoklasisty. W tym odcinku przedstawię realizację zadania z pisania z języka angielskiego na poziomie podstawowym Matura dwa tysiące dwudziesty trzeci z rozdziału ósmego Podróżowanie i turystyka i będzie to wpis na forum bądź inaczej post na forum. Praca będzie oceniona zgodnie z obowiązującymi kryteriami i punktacją zawartymi w informatorze o egzaminie maturalnym z języka angielskiego. Jeśli już znacie te kryteria, proszę przejdźcie do slajdu ósmego. Numeracja slajdów znajduje się w górnym prawym rogu. W tym momencie przeanalizuję tabelę z kryteriami i punktacją i wygląda ona następująco. Kryterium treści pięć punktów, spójność i logika dwa punkty, zakres środków językowych trzy punkty, poprawność środków językowych dwa punkty, co łącznie daje nam dwanaście punktów. Praca oceniona w tym właśnie odcinku będzie oceniona na maksymalną liczbę punktów, czyli dwanaście punktów. I przyjrzymy się pierwszemu kryterium. Aby otrzymać pięć punktów, zdający musi się odnieść do czterech podpunktów i cztery podpunkty rozwinąć. W tym momencie przypomnę, co to znaczy odnieść się i rozwinąć. Oznacza to, że należy podać przynajmniej trzy szczegóły do każdego podpunktu. Kolejne kryterium to spójność i logika wypowiedzi. Aby otrzymać dwa punkty, wypowiedź jest w całości spójna i logiczna, zarówno na poziomie poszczególnych zdań, jak i całego tekstu, lub w wypowiedzi występują sporadyczne usterki w spójności i lub logice. Kryterium zakresu, zakresu środków językowych za trzy punkty, szeroki śro-, zakres środków językowych, liczne, precyzyjne sformułowania. I ostatnie kryterium to połączenie zakresu i poprawności środków językowych. Aby otrzymać trzy punkty, musi być zadowalający zakres środków językowych i brak błędów, bądź nieliczne błędy niezakłócające komunikacji lub sporadycznie zakłócające komunikację. A zatem zaczynamy. Zadanie, które przedstawię w tym odcinku, zawarte jest w repetytorium z języka angielskiego, poziom podstawowy z materiałem rozszerzonym wydawnictwa Pearson w rozdziale ósmym Podróżowanie i turystyka i brzmi ono następująco. Wraz z grupą przyjaciół planujesz wycieczkę po zakończeniu roku szkolnego. Podziel się planami wyjazdowymi na szkolnym forum internetowym. W poście opisz cel podróży i napisz, z jakich środków transportu planujecie skorzystać. Wyjaśnij, czemu zrezygnowaliście z wyjazdu w inne miejsce. Przedstaw swoje uczucia związane z wycieczką. Zaproponuj specjalną atrakcję na zakończenie wyjazdu.
Rozwiń swoją wypowiedź w każdym z czterech podpunktów. Długość tekstu powinna wynosić od stu do stu pięćdziesięciu słów, nie licząc zdań, które są podane. I nasze podane zdanie to to, co widzicie na dole. Forum. Students' holiday plans. Only one week to go. Here's what we've planned so far. No i nasz pierwszy podpunkt do realizacji. Opisz cel podróży i napisz, z jakich środków, język, środków transportu planujecie skorzystać. Przykładowa realizacja. We're going to fly from Szymany to Krakow and stay there for three days. We've already bought the plane tickets online. Certainly, it'll be a fantastic idea to rent city bikes in Krakow. I mam tutaj trzydzieści trzy słowa wykorzystane do realizacji tego podpunktu. Pogrubioną czcionką widzicie odniesienie i rozwinięcie tego podpunktu. Oczywiście zatrzymajcie slajd, jeśli chcecie jeszcze raz to przeanalizować. Nasz kolejny podpunkt to wyjaśnij, czemu zrezygnowaliście z wyjazdu w inne miejsce. Unfortunately, our plan to go abroad failed. It's mainly due to the strikes at international airports across Europe and the possibility that our flight will be cancelled. So we didn't want to take risks. I mam znowu trzydzieści cztery słowa i przyjrzyjcie się pogrubionej czcionce, jakie fragmenty tego tekstu realizują podany podpunkt. Podpunkt trzeci. Przedstaw swoje uczucia związane z wycieczką. At first I felt a bit disappointed because I had dreamt of a city break in Rome. But now it seems okay, and we've already got used to the idea of spending holidays in Poland. trzydzieści pięć słów łącznie w tym akapicie. Wytłuszczony druk to a bit disappointed, it seems okay, we've already got used to the idea of spending holidays in Poland. No i ostatni podpunkt. Zaproponuj specjalną atrakcję na zakończenie wyjazdu. I have a splendid idea to go to Energylandia amusement park for one day and enjoy the summer. I've been saving my pocket money for a couple of months, and visiting Energylandia is what I want to spend my money on. How about you? What are your plans for the summer? I ostatni akapit to pięćdziesiąt jeden słów, a łącznie sto pięćdziesiąt trzy słowa. No i w tym momencie widzicie całe zadanie. Możecie zatrzymać prezentację, aby jeszcze raz przeanalizować realizację zadania we wszystkich kryteriach oceniania. Zastanówcie się, jak Wy zrealizowalibyście to zadanie. Oczywiście praca pisemna przedstawiona w tym odcinku została oceniona na maksymalne dwanaście punktów.
Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to poproszę o polubienie i subskrypcję mojego kanału English Today. A jeśli chcielibyście, żebym sprawdziła Wasze prace egzaminacyjne maturalne na poziomie podstawowym lub poziomie rozszerzonym z egzaminu lub z egzaminu ósmoklasisty, to zapraszam do kontaktu na Messengerze. Piszcie do Aga English. Dziękuję i do następnego odcinka.